Dzień dobry. Dzisiaj moim i Państwa gościem w Literackim Rzeszowie jest niezwykle skromna i jednocześnie kobieta o wielkim sercu, poetka Katarzyna Niedzielska. Witam Cię, Kasiu, serdecznie.
Dzień dobry, witam, ale to troszkę za bardzo powiedziane.
Za bardzo z tą skromnością.
Z tą skromnością nie, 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 tak z tą skromnością to...
Ale wiesz, ja zaraz Ci wytłumaczę dlaczego. Dlatego, że w przeciwieństwie do wielu osób, które w tych kręgach literackich przebywają, trudno mi było wyhaczyć Ciebie, czy w mediach społecznościowych, czy na innych portalach. Stąd moje takie wyobrażenie o Tobie jako o osobie takiej niezwykle skromnej, niekoniecznie chcącej pokazać, co tak naprawdę robisz, a robisz bardzo wiele.
Z tą skromnością to nie tak do końca. Ja po prostu tak wybrałam, że nie jestem.
Mhm.
Natomiast tam, gdzie działam i kto mnie zna, a pozna mnie troszkę bliżej, to na początku jak mnie nie zna, też ma takie wrażenie, że ja taka jestem nieśmiała, taka skromna, a potem mówią, patrząc nawet na poczucie humoru, to też różnie, <laughs> dziwią się po prostu, że raczej jestem odważna. Bo na przykład ja taką mam zasadę w życiu, że jeżeli ktoś mi nadepnie, ja daję bardzo duży margines bezpieczeństwa i daję przyzwolenie na zbliżenie się do ludzi.
Mhm. Mhm.
Ale jeżeli ktoś mi tak porządnie nadepnie na odcisk, to ja już wtedy jestem bezwzględna, w sensie, no bo się wycofuję po prostu. Ja nie znoszę nieuczciwości, takiej zachłanności, zazdrości. Ja nie zazdroszczę ludziom.
Czyli masz pewne wartości, których się trzymasz.
Tak, i ja na przykład się bardzo cieszę, jak się komuś coś powiedzie. Dlatego ta idea, którą...
Co jest niespotykane w dzisiejszych czasach.
No to jest jej archaizm, atawizm, jak to nazwać, prawda?
Dokładnie. Kasiu, piszesz od dziecka.
Tak, pierwszy wiersz napisałam w 10. roku życia. To była 4. klasa i wtedy też no, to był pierwszy wiersz o mrozie, taki krótki, a następny wiersz w 5. klasie. Później pisałam w średniej szkole i często było tak, że na przykład jak była jakaś trudna lekcja, a był Mikołaj czy Dzień Dziecka, to mnie koleżanki prosiły: Kaśka, napisz coś, żeby nas nie pytali. I pisałam wiersze, takie krótkie, właściwie takie kupleciki dla nauczycieli, co ich rozbawiało. No i oczywiście atmosfera.
I pół lekcji, albo przynajmniej jakaś część udawało.
Tak, udawało się, tak. Też na początku liceum to było tak, że koleżanki myślały, że jestem taka bardzo nieśmiała. Dopiero jak pojechaliśmy na wycieczkę, I w pokoju mieszkałam z koleżankami, to one zdziwiły się, no to taka <laughs> jesteś, a my cię nie znałyśmy. Później pisałam w takim okresie nastoletnim, młodzieńczym. No to były takie pierwsze próby, no najczęściej tak z pograniczu liryki, erotyki. A później, kiedy już byłam dorosła i zetknęłam się z cierpieniem ludzkim, bo mój pierwszy zawód to pielęgniarstwo, byłam pielęgniarką. I jak spotykałam się z cierpieniem ludzi, z różnymi tragediami, to to była dla mnie inspiracja. I pisałam to, z tym, że to było takie jakby przesłanie, które miało pomóc mnie się z tym pogodzić, mnie z tym się jakoś oswoić, ale też żeby pomóc. I czasami pisałam dla kogoś, ale nie, że to było na zamówienie, tylko po prostu dedykowałam, żeby pocieszyć.
Konkretnej osobie.
Tak, to było takie po prostu jak empatyczne podejście do kogoś.
Wiesz, no właśnie tutaj miało paść moje pytanie w tym zakresie. Czy uważasz, że praca, jaką wykonujemy, zawodowa praca, w jakiś sposób też jest w stanie determinować naszą poezję? To w jakich kręgach się obracamy, z kim przestajemy?
Praca w zawodach takiej pomocy społecznej, czy społecznych tak zwanych zawodów, jak lekarz, pielęgniarka, psycholog, nawet nauczyciel, sprzyja temu, ponieważ to są takie zawody, gdzie człowiek się wypala. I jeżeli jakiś tam talent jest, przychodzi wena, to ona pomaga. Często się dziwią, bo ja później uczyłam zawodów różnych medycznych, pielęgniarki, położne, ratowników medycznych w różnych placówkach, na OJOM-ie, na bloku operacyjnym, a najwięcej na chirurgii. Także zetknęłam się ze śmiercią, z tragediami takimi naprawdę. Były sytuacje, że ja byłam pierwszą osobą, która musiała podejść do kogoś, do rodziny i powiedzieć, że pacjent zmarł. Było to trudne, ale mi dziękowano, czyli po prostu umiałam to zrobić.
Bardzo trudne. Mhm.
No, jakoś, może taki dar.
Ja właśnie chciałam to powiedzieć.
Tak, może dlatego, że ja po prostu nie zamykam się w sobie, tylko na zewnątrz.
Jesteś otwarta.
Ale to jest na zasadzie empatii, bo empatia, no to jeżeli my pomagamy, wczuwamy się w cudze jakieś nieszczęście, problem, ale nie przejmujemy do swojej osoby. Bo jeżeli ktoś na przykład chce pomagać, a przeżywa to bardzo i do siebie to odnosi, to jest syntonia, to już jest niewłaściwe podejście, bo się komuś nie pomoże, a my się w ten sposób wypalamy. No ale odbiegliśmy troszkę od poezji, <laughs> bo to już tak daleko zaszło. Także później pracowałam no, w szkole medycznej, na uczelni, potem pracowałam, Także jak już, no, po prostu to był rozwój zawodowy taki dalszy i naukowy.
Ale nie da się tutaj odbiec od tych trudnych tematów czy trudnych sytuacji, w których byłaś. Powiedziałaś, że pisałaś w tym czasie poezję, która w jakiś sposób pozwalała ci się oswoić z daną sytuacją. Czy w tej poezji opisywałaś konkretne sytuacje czy emocje? W jaki sposób ta poezja pomogła ci oswajać się z tymi trudnymi sprawami?
Ta poezja miała nie służyć mojej osobie oswojeniu, tylko właśnie pomagać w takim sensie, że to było jakby zadedykowane, tylko to nie była konkretna dedykacja, ponieważ moje wiersze były publikowane w Biuletynie Informacyjnym Pielęgniarek i Położnych. I to były takie wiersze właśnie skierowane do przeżywania i zrozumienia cierpienia ludzkiego, żeby to trafiło do kogoś, do tego czytelnika, żeby on po prostu zrozumiał pewne,
Do czytelnika, który kiedyś może się zetknąć z taką sytuacją?
który się zetknął, dlatego że to były pielęgniarki, prawda, które czytały, tak?
Albo zetknął. No tak.
No i na początku mówiono, miałam też takie swoje prezentacje w środowisku, na jakichś uroczystościach i później i mówiono tak, że takie smutne te twoje wiersze. No a potem zaczęłam pisać fraszki, humorystyczne utwory, satyrę. Także to no, różne, prawda? Przygotowałam teraz też taki zestaw 20 wierszy, też takich raczej z humorem dla dzieci.
Mhm.
I czekam tylko na rysunki, żeby zrobiły dzieci rysunki o zwierzątkach.
A kto będzie te rysunki robił?
No dzieci.
Jakieś obce tobie, czy obce, tak?
Tak, obce, obce, <laughs> obce, tak, tak. I no i wtedy, żeby to można było wydać tak samo.
Wiesz co, to zapytam się tak od strony technicznej. Skoro to mają dzieci jakieś czyjeś, prawda, których nie znasz, rozumiem, czyli podeszłaś, nie wiem, do przedszkola, do jakiejś grupy i poprosiłaś, żeby dzieci na konkretne tematy narysowały?
Poprosiłam moją córkę, która pracuje w szkole jako psycholog i ona ma znajomą, której córeczka ma ogromny talent, a ta właśnie ta pani ma fundację też, a jej córka jest chora poważnie na serce, czeka na operację i moja córka powiedziała, że to by był dobry pomysł, żeby tamta właśnie rysowała, ale nie tylko, bo moje wnuki też <laughs> ładnie rysują.
Mhm. Czyli wciągasz rodzinę, że tak powiem, to tak w kapi, ale
Czekam, czekam, no zobaczę, czy się doczekam.
mam nadzieję, że tak. Na podstawie tego, co powiedziałaś, można odnieść wrażenie, znaczy ja takie wrażenie odnoszę, że jednak poezja ma taką funkcję terapeutyczną.
Jak najbardziej. Dla mnie tak, bo każde sytuacje, które spotykają mnie, trudne jakieś takie są, czy smutne, Pobudzają mnie do tego, żeby coś napisać, ale nie, że ja sobie napiszę, prawda, na zawołanie, no, tylko po prostu tak przychodzi samo. To jest taka terapia, tak.
Taka terapia.
Żeby się oswoić, żeby nie załamać się przed depresją, tak, ochrona.
Kasiu, wiem, że współpracujesz z Uniwersytetem Trzeciego Wieku. Jesteś członkiem zarządu Łańcuckiego Uniwersytetu, ale jesteś i jesteś też członkiem sekcji Żywego Słowa w tymże uniwersytecie.
Tak, w Łańcucie, ale dopiero drugi rok. Mhm.
Możesz mi coś więcej opowiedzieć i Państwu?
Znaczy akurat, jeżeli chodzi o to żywe słowo, to tam, kiedy był COVID, to się wycofało dużo osób. I w tej chwili są tylko 4 osoby. Działalność tego żywego słowa polega, tej sekcji żywego słowa polega na tym, że przy okazji jakichś uroczystości, jakichś spotkań, to tam czytamy utwory różne, występujemy łącznie z chórem, to jakby się połączyło. No ja proponowałam, bo chciałam coś takiego <laughs> utworzyć jak klub taki literacki, albo taką sekcję w tej sekcję literacką, czy w tej sekcji żywego słowa. To raczej było oparte na takim scenicznym występowaniu i tutaj też nie tak, żeby tworzyć, żeby się spotykać. Ale nawiązałam kontakt z Weną Łańcucką. To jest właśnie już taki klub literacki i zamierzam się z nimi też tam połączyć i działać.
I coś fajnego robić.
Tak, tak. Natomiast też nawiązaliśmy współpracę z jedną ze szkół zawodowych w Łańcucie, która sama zaproponowała współpracę z nami. Ja zaproponowałam z kolei pomoc w organizowaniu warsztatów i takich spotkań i promowaniu twórczości młodzieży. W tamtym roku no, nie znalazłam czasu, było dużo takich różnych sytuacji trudnych, natomiast teraz zamierzam to rozpocząć, tak.
Kontynuować.
I było kilka osób, które były utalentowane. Te dzieci zachęcać.
Fajnie, bo to jest takie łączenie młodych talentów z tymi też dojrzałymi talentami, bo obie obracamy się w takim środowisku, gdzie przeważnie tak w naszym wieku albo osoby starsze też ujawniają się opinii takiej publiczności szerszej, wychodzą z ukrycia.
Tak.
No ale to samo tyczy się też młodych ludzi, tylko u nich ten proces dojrzewania do pokazania siebie, bo jak sama tutaj też stwierdziłaś i ja też jestem o tym przekonana, poezja pokazuje te nasze emocje takie bardzo bliskie sercu, prawda?
Tak.
Myśli czasami te trudne momenty przeżycia.
Tak, tak, tak. Z tym, że na warsztatach takich literackich, w których ja uczestniczyłam, powiedziano nam, że w momencie, gdy coś przeżywamy i napiszemy, to nie jest to dobre. Jest tam za dużo prywatności takiej, która nie trafi do czytelnika, tylko poczekać, schować do szuflady i poczekać. Że to nie jest dobry moment, żeby napisać, od razu wydawać.
Co się dzieje?
Ale ja też się tak nie od razu odważyłam do ujawnienia swojej twórczości, żeby opublikować.
W szkole medycznej, gdzie prowadziłam koło naukowe, byłam odpowiedzialna za organizowanie uroczystości. Uroczystości takich związanych z zawodem, które były co roku. Wtedy przygotowywałam część artystyczną. Siadłam kiedyś sobie i zaczęłam szukać wierszy. Tak się zdenerwowałam, bo nic nie znalazłam takiego godnego, więc wzięłam swoje wiersze.
Mhm.
I młodzież te wiersze, one też, te dziewczyny, które czytały, też nie wiedziały, że to moje. Zainteresowała się przewodnicząca Okręgowej Rady Pielęgniarek i Położnych, pyta się, a czyje to te wiersze są? A jedna koleżanka wiedziała, a to nasza Kasia pisze. A która to Kasia? No i pokazała mnie i poprosiła mnie przewodnicząca, czy nie chciałabym publikować w biuletynie.
Mhm.
No i tak się zaczęło.
Mhm. Że tak niby przypadek, ale nie do końca, prawda?
Tak.
Czasami jest taki moment przejścia, gdzie właśnie druga osoba zauważy, delikatnie popchnie i wtedy zaczyna się dziać nowe życie.
Mhm. Tak, bo ja po prostu nie byłam pewna, czy to coś warte, prawda?
Mhm.
Ale dopiero te moje słuchaczki, jak się dowiedziały, to mówią, a myśmy się zastanawiały, skąd pani na próbie wie, jakie słowa mają być. <laughs> Bo ja im podpowiadałam, jak coś pomyliły. <laughs> No i potem wydałam właśnie też, Izba mi wydała, Izba Pielęgniarek i Położnych wydała mi dwa tomiki.
Dokładnie. No tak.
No później też wydałam coś sama, ale ja znowu tak mówię, dużo nie wydaję, bo tak jak to bywa, kiedy człowiek pozna lepiej warsztat, to wie, że to, co było, to może nie jest takie dobre, trzeba to poprawić. Ale jak wzięłam na warsztat swoje wiersze do Kruszwicy i był taki mentor, który pracował z nami, wzięłam tam dwa wiersze takie z tych dawnych, dawnych i mówię, że dobre, a ja myślałam, że one nie są takie dobre.
Mhm.
No to już tyle może kryptoreklamy. <laughs>
Nie, to są bardzo ważne tematy wbrew pozorom, dlatego że wiele osób, prawda, już nie będę tutaj się odnosić do określonych kategorii wiekowych, ale ludzi, którzy tworzą, mają takie przeświadczenie, że to, co robią, jest nic nie warte, że ktoś to może wyśmiać. To jest też taka kwestia niskiej czasami samooceny, czasami też takiego logicznego myślenia, takiego naprawdę sceptycznego, zdrowego myślenia, że no nie wszystko, co napiszę, ma tą taką wartość, taką dosadną wartość.
Mhm.
Dlatego warto ten warsztat cały czas poprawiać, o czym, no, tak mi się wydaje, niektóre osoby też i zapominają, prawda?
Cały czas, tak.
Zachwycając się, powiedzmy, wydaniem pierwszego tomiku, co jest niezwykle ważne, Potrzebne, bo ten pierwszy krok zawsze trzeba zrobić, ale żeby nie poprzestawać na tym. I tutaj to, co powiedziałeś, bo też uczestniczysz w tych warsztatach kruszwickich, tak? Kruszwica Kobylniki, w innych.
Nie tylko, bo jeszcze w innych też było tak.
I tam wiele osób wystawia się niejako na tą krytykę taką osób, które znają się na temacie.
Tak.
Ale też zastanawiam się, Kasiu, nad taką rzeczą. Ja myślę, że osoby, które piszą, które dużo piszą, które mają bardzo dobry warsztat, oceniają przez pryzmat swoich doświadczeń. Czy to nie jest tak, że takie osoby mogą podciąć skrzydła początkującemu poecie, autorowi jakimś takim bardzo krytycznym podejściem? Jak to oddzielić, jak znaleźć ten balans? Młody twórca, kiedy daje coś do oceny, żeby no nie zamknął się w sobie po pierwszych słowach krytyki, bo te słowa mogą być różne.
Mhm. Mhm. To znaczy ja tutaj mam taką swoją sugestię dla młodych twórców. Kiedy się zrażają? Jak jest ogłoszony konkurs i za ten konkurs są nagrody pieniężne.
Mhm.
I taki twórca młody wysyła i się załamuje, bo myśli, że to nic nie warte. A to nie jest tak. My dobrze wiemy, o co chodzi. Ja na przykład dostałam dość dużo takich wyróżnień i nagród, ale akurat na takich konkursach, gdzie nie było żadnych finansowych gratyfikacji.
Mhm.
To jest dobre i też nie od razu wysyłałam. To jest dobre, żeby nawet potwierdzić, czy to coś warte, czy ktoś, prawda, to oceni, kto się zna, doceni.
Mhm.
I to daje jakby taki motor do działania. Natomiast są dwie strony medalu. Jedni, tak jak jeden, jak awers i rewers. Jeden pisze i zachwycony prawie, że uważa się już za Norwida i nie potrzebuje żadnego warsztatu, nic, bo on jest świetny i zachwycony i może tylko o swojej poezji rozmawiać.
Pisze dla samego siebie i ma też jakieś grono swoich odbiorców
A inny tak, no ma, ale to mówię, ale wtedy tak, bo powinno się pisać dla kogoś, dla czytelnika. Nie dla krytyka, nie dla tam kogoś, kto będzie oceniał i nie dla siebie.
i nie dla siebie. Czyli jest jakaś doza misyjności w tym, co robimy.
Tak, tak, to właśnie to wszystko nam mówiono na warsztatach. Warsztaty są naprawdę bardzo potrzebne. Ja marzyłam o takich warsztatach u nas, ale no nie wyszło. Niektórzy się nie chcieli zgodzić. Nie, bo tak, ale było, ale to jaka była odpowiedź?
Może warto spróbować <laughs> jeszcze raz.
Nie, bo nie chcemy, żeby nas ktoś oceniał. No to nie o to chodzi. No właśnie praca nad sobą, prawda?
Jednak boimy się tej krytyki. Tak.
Bo to dawało szansę.
Czyli w takim razie można powiedzieć, że praca poety, twórczość, to co tworzymy, to jest niejako taka praca rzemieślnicza. Można porównać do tego, że jest to swego rodzaju rzemiosło, warsztat, nad którym trzeba pracować i wielu poetów to robi, wiesz.
Bo to warsztat, tak?
Tak pytam dlatego, że często też w jakimś takim przeświadczeniu publicznym jest, że o poetach się myśli jak o takich, wiesz, lekkoduchach, co to madnie piórem i już jest poemat, a prawdziwa poezja to jednak jest ciężka praca.
Jest bardzo ciężka praca, ale na przykład dzisiaj jest niedobry trend, od razu mówię. I wielu twórców też mówi, tych, którzy mają dorobek, za dużo wulgaryzmów. Niektóre są takie utwory, no, można powiedzieć, bardzo obsceniczne.
Mhm.
Ja byłam na takim konkursie norwidowskim, no to ja myślałam, że tam będą utwory takie jak no, w stylu Norwida. Bardzo byłam zawiedziona.
Mhm.
Wulgarne, takie, nie powiem kiedy, no bo to nie teraz, ale kiedyś, no nie podobało się.
Mhm.
I wszystkie były w takim pod kołdry.
Czy to są jakieś trendy, takie trendy, tak?
Takie są trendy, tak, takie są trendy i dlatego niektórzy...
No ale też są osoby, które to oceniają, prawda?
No ale właśnie ja kiedyś też był jakiś program taki, w którym były fragmenty z górnej półki, można powiedzieć, konkursu i słuchałam tych wierszy, byłam zniesmaczona, <laughs> muszę powiedzieć.
Dobrze, zostało...
Ja chcę powiedzieć tak, poezja to muzyka duszy, którą brzęk monet chce zagłuszyć.
Dobrze powiedziane. Kasiu, to jeszcze wróćmy do szlifowania talentów i do tego wychodzenia naprzeciw młodym talentom i pokazywania i do tego dodawania takich skrzydeł ludziom, którzy czasami nie mają odwagi, nie mają możliwości. Jesteś pomysłodawczynią Tramp Poeta.
Tak.
Jak to się w ogóle zaczęło?
Byłam na zjeździe delegatów na którymś tam z kolei krajowych tych stowarzyszeń naszych. To jest regionalne nasze, one się nazywają robotnicze, bo powstały w latach 80., gdzie można było tylko tak, bo to robotnicy, chociaż tam należeli ludzie wszyscy, i twórcy, i artyści, i nauczyciele, i profesorowie, i rzemieślnicy, wszyscy, no ale to było pożądane, prawda, robotnicze.
Mhm. Mhm. Na miarę tamtych czasów.
Tak. Nasze się zmieniło, bo też było robotnicze, ale nasz i wiele takich było tak, że zmieniono regionalne Stowarzyszenie Twórców Kultury.
Jest regionalny.
Jak wracałam z naszym prezesem, to tak sobie pomyślałam, dobrze by było, ponieważ mamy dużo osób takich, które piszą, a nie mają możliwości jakoś tego ujawnić na zewnątrz, czy nie mają odwagi, albo po prostu nie rozpychają się łokciami, żeby dać szansę każdemu i żeby coś takiego utworzyć. To był 2018 rok. Prezes mówi, dobry pomysł. Nawet wiem, kto się tym zajmie. No jak pomysł, no to pewnie ja się zajmę. I napisałam taki właśnie plan, jak to ma wyglądać, jak ma działać. To był tak była jesień 18 roku. No ale teraz gdzie my będziemy, prawda? Podałam na zebraniu naszym, podałam taki pomysł i prezes się śmiał, że bo tak sobie nazwałam, Tramp Poeta, no bo tam wędrujemy, tak, z tą poezją. No i było przyzwolenie, ale trzeba znaleźć siedzibę. Włączyłam sobie radio i słyszałam reportaż właśnie tam z tej kawiarni.
Która jest organizowana.
Tak, bo to jest Zakład Aktywności Zawodowej, prowadzi to Zakład Aktywności Zawodowej, pracują tam osoby niepełnosprawne jako kelnerzy, jako kucharze na
Przypomnijmy, gdzie się to znajduje? To Kolejowej.
ulicy Kolejowej.
To jest...
Cafe Park i lunch bar, europejskie klimaty na górze mają tak, no bar, czyli po prostu tam są obiady, a na dole jest kawiarnia. I tak sobie pomyślałam, ja bym chciała, to by było moje marzenie, żeby połączyć talenty osób pełnosprawnych, zdrowych z niepełnosprawnymi, bo tam też są ludzie utalentowani. No i wybrałam się tam do tych osób decyzyjnych, zaproponowałam, zapytałam się, czy na przykład zgodziliby się na taką współpracę. No i pozyskałam też tam dwie osoby, czy trzy, które piszą, ale też wstydziły się, prawda, tego ujawnić, no ale później już ujawniły i zgodzili się. Ustaliłam, były spotkania od 2019 roku i tam też osoby nie występowały, ale dały swoje utwory i ktoś tam czytał, prawda, te utwory. A wcześniej zrobiłam spotkanie z tymi osobami z niepełnosprawnością, no i powiedziałam, jak to ma wyglądać.
Owocem tych spotkań są też wydane publikacje.
Tak, ponieważ w 2020 był COVID, to nam przerwało spotkania. Ostatnie spotkanie mieliśmy w rocznicę, bo w marcu 19 i w rocznicę 20 roku, a następnego dnia po tym spotkaniu zaczął się COVID, więc wpadłam na pomysł, żeby zebrać te utwory, które były prezentowane, ale nie tylko te, kto jeszcze sobie tam życzy. I wydawane były 4 książki. W tym czasie od 2020 do 2023. 3 były z opowiadaniami, to takie publikacje zbiorcze z wierszami, a jedno opowiadanie. No i teraz kontynuujemy te spotkania i właśnie moje działanie pomaga młodym talentom, bo osoby, które wystąpiły, które do nas przystąpiły do Resteku Młode, Te, które miały swój wieczorek, swoje spotkanie, to później zaraz się odważyły i już jakieś tam sukcesy mają.
Z tego
Także cieszę się, bo to moje dziecko ukochane.
No właśnie, to jest właśnie ten podmuch takiego wiatru w skrzydła młodych talentów i to jest bardzo potrzebne, żeby osoby, które już jakiś czas zajmują się poezją, czy są ugruntowane na rynku, czy też potrafią zorganizować pewne rzeczy, żeby się pochyliły nad tymi osobami, które tak nieśmiało, tak z taką dozą, z taką rezerwą chcą się pokazać, ale nie wiedzą jak.
Tak.
I to jest właśnie fantastyczne.
No i w każdą drugą środę miesiąca, chyba że tam przypada jakieś święto, czy jakaś inna okoliczność, że nie może być tego spotkania w innym terminie jest. Drugą środę miesiąca w tej kawiarni od godziny 17 do 18:30, bo tam do 19, tak.
Jest takie spotkanie, na które może każdy przyjść.
Każdy może przyjść, plakat, nawet tam nam przygotowują, jeden plakat jest rozwieszany przez menedżera tej kawiarni. Ja mu wysyłam i jest ogłoszenie, że osoby, które do szuflady piszą, że też zapraszamy, przychodzą nasi członkowie, przychodzą też osoby z zewnątrz, czasami ktoś przypadkowo przyjdzie i mówi, a moja córka pisze, a mój syn, a czy można? No ale mówię, zachęcam, prawda? Ale też dużo właśnie ludzi przyszło do nas po takich spotkaniach. Przyszli na spotkanie, bo ktoś tam ich zaprosił. Ja prowadzę to spotkanie, przedstawiam sylwetkę autora, przygotowuję jakieś tam przerywniki muzyczne.
Troszkę jego twórczości i ten młody człowiek.
Tak, no taki krótki biogram i później ta osoba się prezentuje, a jak nie ma odwagi czytać, to ktoś inny czyta te utwory. No i tak to wygląda.
Jest to wielkie przeżycie. Z tego co wiem, proszę Państwa, kalendarz tych spotkań jest już zapełniony na cały przyszły rok.
Tak, ja byłam w ogóle...
Spodziewała się tego, bo na samym początku podejrzewam, że tak troszeczkę nieśmiało się ludzie zapisywali, czy nie?
Nie. Nie, nie. Od początku byli chętni. Niektórzy od razu chcieli kilka razy nawet, no wiadomo. Że... A ja chciałam, żeby każdy miał taką szansę i właśnie te spotkania pomogły tym, którzy nie mogli się gdzieś tam pokazać na zewnątrz.
Czyli mogą Państwo być przekonani i pewni tego, że każde spotkanie to jest nowy poeta, nowa poezja, sylwetka czy pisarz.
Tak. Albo pisarz, bo to też prowa. I na początku, w pierwszym roku, te spotkania to były tak organizowane, żeby wszyscy się zmieścili, którzy mieli ochotę. Dwóch poetów występowało, dwie osoby. Wtedy spotkania były od 16:30, ale to było za wcześnie. No i ja stwierdziłam, że to trochę za mało czasu dla dwóch osób, więc po kowidzie, kiedy już zaczęliśmy od nowa spotkania, po jednej osobie są spotkania, półtorej godziny. To jest tak, na początku jest, no wiadomo, tam każdy coś sobie zamawia w kawiarni, to tak czasem jest poślizg 10 minut albo kwadrans akademicki.
Potem ja przedstawiam sylwetkę, witam wszystkich, przedstawiam sylwetkę autora według biogramu, który mi przedstawi tam, co sobie życzy, żeby ujawnić.
Mhm.
Niektórzy to wszystko piszą, wiadomo, że ja to nie, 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 to ja tak, no ujawniam tylko to, co można, prawda, bo niektórzy kiedy się urodził i tam takie sprawy rodzinne, no to nie.
Że trzeba coś przebrać. Mhm. Tak. Mhm.
Później jest jakiś tam według ulubionego stylu muzyki piosenek autora, tak, tak, są przerywniki.
Są przerywniki takie w pokazywaniu tej twórczości.
I później jest czytana ta poezja, na koniec dziękujemy, a są pytania, wiadomo, do autora.
Można porozmawiać z takim autorem.
Można, rozmawiamy sobie, tak, potem robimy wspólne zdjęcie.
Mhm. To jest, Kasiu, w każdą drugą środę.
W każdą drugą środę miesiąca.
To tak łatwo zapamiętać. Każda druga środa miesiąca Tram Poeta.
Ale też są spotkania okolicznościowe, gdzie na przykład wszyscy występują.
Mhm. Czyli taka zbiorowa twórczość.
Tak jak był Dzień Kobiet, tak. Był Dzień Kobiet na przykład, czy była rocznica stanu wojennego, czy na przykład Święto Niepodległości, czy teraz zaproponowałam z kolei w grudniu, jak będzie spotkanie, żebyśmy wspólnie utwory związane z zimą prezentowali i żeby zrobić kiermasz rękodzieła tych właśnie osób niepełnosprawnych.
Mhm. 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 Proszę Państwa, sami Państwo widzą, że rozmowa tutaj z Panią Katarzyną mogłaby nam zająć jeszcze sporo, sporo czasu. Jak zwykle ten czas jest ograniczony. Ja chciałabym ze swojej strony życzyć Wam wszystkim twórcom młodym stażem, nie tylko wiekiem, byście znaleźli wokół siebie właśnie ludzi takich jak pani Kasia, jak wiele innych osób, którzy dmuchną pozytywnym wiatrem wasze skrzydła. Natomiast ja przypomnę, że gościem naszego tutaj spotkania była poetka Katarzyna Niedzielska, za co, Kasiu, bardzo Ci serdecznie dziękuję, że tutaj przyszłaś.
Ja dziękuję za zaproszenie.
<laughs> Dziękuję Państwu. Do widzenia.